Służby specjalne pracują dla sztabu Rafała Trzaskowskiego. Na to wygląda, bowiem włączyły się do kampanii wyborczej. Pretekstem jest kawalerka, którą Karol Nawrocki miał odkupić po cenie rynkowej od schorowanego sąsiada w zamian za pomoc. O tym będziemy rozmawiać w programie Polska Wybiera, który powstaje przy współpracy z tygodnikiem Sieci. Dorota Łosiewicz. Zapraszam. Wygląda na to, że w Polsce służby pracują dla Donalda Tuska, wyciągając z tajnych dokumentów haki na Nawrockiego. Kandydat z poparciem Prawa i Sprawiedliwości nie zrobił nic niezgodnego z prawem. Co więcej, pomimo zakupu mieszkania od starszego sąsiada, cały czas je opłacał. O barwach kampanii w polskich warunkach, a może nawet bardziej należałoby powiedzieć o brzydkich zapachach tej kampanii, będę rozmawiała z Jackiem Kurskim. Barwy kampanii już teraz. No i na czym właściwie w tej sprawie ma polegać wina Karola Nawrockiego? Czy może obowiązuje tu stara zasada rzućmy błotem, a może coś się przyklei? Jacek Kurski jest ze mną w studiu. Coś się przyklei?
Dobry wieczór, Dorota, dobry wieczór Państwu. No, o co im chodzi? No, szukali okazji, żeby tylko przykryć gigantyczny sukces Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych i żeby czymś przerwać tę fantastyczną triadę, właściwie kwadrę, można powiedzieć, znakomitych zdarzeń z udziałem Karola Nawrockiego.
Mówią, że to żaden sukces, że to można kupić, takie zdjęcie, takie wejście do gabinetu owalnego.
No to niech kupi, no. No to niech kupi. <laughs> Niech kupi Trzaskowski taki, jeżeli to takie proste. Kwartet fantastycznych zdarzeń w kampanii Karola Nawrockiego, które zbudowały w zasadzie taki format już wysokiej, dużej wysokości przelotowej w tej kampanii do zwycięstwa.
Kwartet, czyli od czego zaczynamy?
Od debat, to znaczy debaty 11, a potem 3 dni później 14 kwietnia i coś, co miało ośmieszyć, zabić, złapać w pułapkę Karola Nawrockiego, okazuje się być kompromitacją Trzaskowskiego, który w ogóle ulata i spuszczony jest balon powietrza energetycznego z Trzaskowskiego.
Końskie.
Nawrocki to wygrywa. Parę dni później jest nieoczywista, zaskakująca wizyta u Stanowskiego. Stanowski, który na przykład bardzo zdemolował kampanię Sławomira Mentzena. I ma tam 2,5 i nie tylko jego, 2,5 miliona wyświetleń.
Nie tylko jego.
I po tych dwóch zdarzeniach Polacy jadą na święta Wielkiej Nocy. Polaków rozmowy utrwala się pozytywny flow dla Karola Nawrockiego.
Punkt trzeci.
Święta mijają, jest konwencja i coś nieoczywistego, co nawet zapowiadano, że nie będzie. Byli tacy, którzy mówili, że na pewno tego nie będzie. Czyli poparcie Andrzeja Dudy i fenomenalne jego przemówienie. Przekazanie pałeczki. Znaczy w tej sztafecie prezydentów Zjednoczonej Prawicy i Obozu Patriotycznego było symboliczne i realne przekazanie pałeczki, namaszczenie, że ja, Andrzej Duda, oświadczam, że będę głosował na Karola Nawrockiego. Tego się nie spodziewaliśmy. To było piękne. No i na końcu przyjęcie przez Donalda Trumpa, czyli cztery wielkie strzały pokazujące wielki dynamit i pewną autostradę rozpoczętą do zwycięstwa Karola Nawrockiego. Tamta strona, która dyszy sadystyczną żądzą odwetu i niepohamowanym jadem nienawiści, nie mogła na to patrzeć w spokoju. W związku z czym przygotowali tę ohydną prowokację, bazującą po prostu na wykradaniu informacji czy dostarczaniu ich przez agendy państwowe, przez służby specjalne. I to jest problem. To jest problem, który my będziemy musieli po odzyskaniu władzy się zająć. W jaki ordynarny sposób służby działają na rzecz Tuska. Zupełnie, zupełnie tak jak kilka lat temu przypomina się afera Jaruckiej, gdzie też Tuskowi służby pomogły w odstrzeleniu Cimoszewicza, który wydawał się wtedy...
ABW tłumaczy w oświadczeniu, że nic w tej sprawie, nic z tą sprawą nie miało wspólnego.
Oczywiście, no więc a my wierzymy tylko, jak profesjonalni dziennikarze i politycy, tylko wiadomości zdementowane, w związku z czym zdementował, Tusk zdementował, czyli potwierdził. Czy sprawa pedofila, ułaskawienia pedofila przez Andrzeja Dudy pięć lat temu, gdzie też z zachowania szlachetnego robi się coś podłego.
Na ostatniej prostej.
Przecież wtedy clue sprawy i game changerem było to, jak Telewizja Polska, z której możemy być oboje dumni, dotarła do kluczowego świadka w tej sprawie, to znaczy do rodziny ułaskawionego pedofila, która okazało się sama zawnioskowała wniosek do kancelarii prezydenta, żeby dać szansę człowiekowi. Jakimś dziwnym trafem kancelaria nie potrafiła tego zakomunikować przez parę dni. Kryzys narastał i wydawało się, że zostanie zdmuchnięta.
A tutaj sztab dobrze się komunikuje ze społeczeństwem w sprawie tej sprawy? Posłuchajmy może najpierw Karola Nawrockiego, a potem poszukamy odpowiedzi na to pytanie.
Właśnie, posłuchajmy. Proszę.
Cieszę się, że dzisiaj telewizja rządowa kameruje to mieszkanie i sąsiedzi już informują mnie o tym, że zainteresowała państwa bardziej sprawa tej kawalerki niż moje spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem, więc cieszę się, że państwo informujecie o mieszkaniu. Ja mieszkam szczęśliwie ze swoją rodziną w 59-metrowym mieszkaniu, za które wciąż spłacam jak uczciwy Polak kredyt, ale żeby odpowiedzieć wprost na pytania pani redaktor, musiałbym narysować nieco szerszy krajobraz też, informując panią redaktor, w czym pani redaktor uczestniczy, żeby była jasność. Otóż uczestniczymy w nierównych wyborach prezydenckich, w których z jednej strony jeden z kandydatów, kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, jest pozbawiony środków finansowych na pozbawienie kampanii. Dzięki tylko tym ludziom, którzy są tutaj i wpłatom na komitet wyborczy, ta kampania może się toczyć. To niezgodne z prawem.
No i to pytanie, czy sztab tutaj dobrze się komunikuje wystarczająco szybko, jasno, precyzyjnie?
Jedno słowo wprowadziło niepotrzebnie wszystkich w błąd, to znaczy słowo opieka. Znaczy wszyscy sobie, szczególnie wrogowie, wyobrażają, że Karol Nawrocki był zobowiązany do jakiejś opieki, no nie wiem, do zmieniania pampersów, no czegoś takiego ludzie sobie wyobrażają, to jest nonsens. Karol Nawrocki rozwiązał bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy problem bytowy, życiowy pana Jerzego. To znaczy problem mieszkaniowy.
Tak. Tak.
To znaczy zobowiązał się, że będzie utrzymywał to mieszkanie, i była to honorowa umowa, a pan Jerzy będzie do końca swoich dni w tym mieszkaniu mieszkał. W związku z czym nieznana jest, bo
Tu pokazujemy Państwu dowody wpłat za to mieszkanie, czyli to...
bardzo dobrze, cały czas narasta ta kwota kontrybucji, jaką ułoży Karol Nawrocki od lat 13 czy 14 2011 roku dla pana Jerzego. Więc to są już kwoty idące dzisiaj w dziesiątki tysięcy złotych, jeśli nie 100 tysięcy.
Tak, czyli mamy z jednej strony wykupienie po cenach rynkowych tego mieszkania. Pan Jerzy oczywiście dożywotnio z tego mieszkania korzysta, użytkuje je i jednocześnie nadal wciąż Karol Nawrocki opłaca, płaci rachunki za to mieszkanie, które Państwo widzicie.
Karol Nawrocki utrzymuje, tak, no widzą państwo, to są wpłaty. Karol Nawrocki utrzymuje, po prostu wspiera i rozwiązuje najważniejszy problem bytowy tego człowieka, czyli że to, że on ma gdzie mieszkać. Gdyby nie Karol Nawrocki, to pan Jerzy znalazłby się w sferze bezdomności, no znalazłby się pod mostem. I jeszcze jedna rzecz. Zanim Karol Nawrocki poznał pana Jerzego, pan Jerzy już był w sferze opieki i zainteresowania Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, czyli były już z nim problemy. Natomiast to, że poznał w międzyczasie Karola Nawrockiego, Karol Nawrocki ten jeden problem jego bezdomności po prostu rozwiązał i należy mu się za to wielki szacunek, bo jak problem mieszkań rozwiązuje Platforma Obywatelska, to widzieliśmy świetnie chociażby po aferze pani Brzeskiej, prawda, zamordowanej za to, że stawała w obronie tych, których wykwaterowywano
Tak jest. Tu pytanie, czy sztab Rafała Trzaskowskiego nie będzie sobie pluł w brodę, bo już wyszły zasady, na jakich przejął swoje mieszkanie Donald Tusk.
w aferze reprywatyzacyjnej.
Już okazało się, że żona Rafała Trzaskowskiego w podobny sposób weszła także w posiadanie mieszkania, a Karol Nawrocki okazuje się bohaterem, który po prostu utrzymywał starszego pana.
Mało tego, pana, który, jak można było dowiedzieć, wcale nie jest z jego bańki politycznej, prawda? Pan Jerzy, który prowadzi dosyć aktywne życie na Twitterze, na przykład pozycjonuje się jako zwolennik tak zwanych wolnych mediów czy wolnych sądów, Owsiaka, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jerzy.
PiS walczy jak piłkarze na boisku, podstawiają nogę, ale na boisku są sędziowie. Panie Pawełku, głowa do góry, wygramy te wybory. Gdańszczaninem się jest, wspierał Pawła Adamowicza, wspierał Lecha Wałęsę, wspierał <laughs> Donalda Tuska. I takiemu człowiekowi, czyli nie patrząc w ogóle na podziały polityczne, Karol Nawrocki pomaga i robienie z tego afery jest po prostu wielką, wielką niegodziwością tamtej strony i to sobie trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć.
No czegoś może potrzebowali po tej serii blamaży Rafała Trzaskowskiego i po tej właściwie rozsypce formy kandydata Koalicji Obywatelskiej.
Potrzebowali, ale to jest strzał kulą w płot, natomiast oczywiście w tej sprawie trzeba się komunikować i uświadamiać wyborcom, że w tej sprawie Karol Nawrocki rozwiązał problem bezdomności i braku dachu nad głową pana Jerzego i utrzymuje od 13-14 lat to mieszkanie. Płaci za to mieszkanie, ponosząc szereg innych również kosztów związanych z utrzymaniem, z transakcjami tymi prawnymi i wszystkimi innymi kosztami. W związku z czym to są kwoty idące w dziesiątki tysięcy złotych.
Jacek Kurski i barwy kampanii. Jacek Kurski prosto z Waszyngtonu. Jak sądzę, tutaj do nas dotarł. Serdecznie dziękuję. To były barwy kampanii. A to był program Polska Wybiera dzisiaj w skróconej wersji. Dziękujemy, że Państwo nas oglądacie. Dziękujemy za wsparcie, którego Państwo nam okazujecie. Bardzo tego wsparcia potrzebujemy, liczymy na nie. No i bardzo za nie dziękujemy. Już za chwilę program Polityka na deser, który poprowadzę wspólnie z Krzysztofem Fezetem, a Polska Wybiera już jutro. Dziękuję.